Dokopałam się do takiego mojego szkicownika. Tutaj macie moje prace z 2024, 2025 i kilka prac z obecnego roku. Teraz w tym czasie będę eksperymentowała z markerami akrylowymi, generalnie w ten sposób w tym notesie, ale te wcześniejsze prace są wykonane kredkami. Mamy tutaj troszeczkę oczywiście fanartów, na przykład Takiara, Gatomon, jak tu widać, a nawet takie eksperymenty w stylu króliczki, kotki i oczywiście fanarty Harry Potter. Pamiętam, że trochę mi zeszło kolorowanie tych postaci i największym wyzwaniem było zrobienie jakiegokolwiek szkicu kredką, bo potem był problem z pokolorowaniem tego. No i oczywiście nie mogło zabraknąć mojej rysicy i postaci z serii Największy Skarb Świata. Tak prezentują się te prace kredkami. Były wykonywane kredkami Luminance i pamiętam, że biała kredka i czarna to topniały wręcz jak śnieg, wiecie, kiedy temperatura jest powyżej 0 stopni. No może dzisiaj nie jest powyżej 0 stopni, ale wiecie, śniegu i tak nie ma. A teraz dla przykładu właśnie pokażę Wam najnowsze prace i one są właśnie wykonane tymi markerami akrylowymi. Nie wiem dlaczego, ale pod tym światłem te markery akrylowe to dość tak wyglądają, jak wyglądają. Chyba bardziej zachęcająco wtedy wyglądają kredki, ale pamiętam, że fajnie mi się w ogóle koloruje tymi markerami, więc jest taka kwestia poeksperymentowania. Tu jest właśnie rysica Urszula. Tutaj dla kontrastu macie właśnie kredki i muszę przyznać, że jak kolorowałam kredkami, to bardzo wygodnie mi się używało, zwłaszcza tych ciepłych kolorów. No to było coś. Dawałam, jeśli brałam jakieś markery, potem oczywiście poprawiałam szczegóły właśnie kredkami i wychodziły takie fajne sprawy. Nie wiem, czy to kwestia tego brązowego koloru na tym tutaj szkicowniku, czy kwestia po prostu tego, że kolor pomarańczowy i brązowy fajnie na tym wychodzi. No niebieski się tak bardziej odbija, czerwień. No tutaj, o, tutaj były akurat takie chyba inne kredki, że mniej się to widać, co się działo. Pamiętam, że jak byłam w Krakowie w Muzeum Manga, była właśnie wystawa poświęcona naszemu folklorowi i japońskim wierzeniom. Stąd ten obrazek z tym liskiem. A tutaj macie znowu jeszcze moją rysicę narysowaną kredkami i dla kontrastu markerami akrylowymi. Która wersja bardziej Wam się podoba? Napiszcie w komentarzach, kredki czy markery. Co się lepiej prezentuje w tym właśnie kajecie.